Siemano widzowie, z tej strony Pajki, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Na demo oczywiście ostatnia piątka followersów, nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, czyli zrobić tego samego co na tym czerwonym przycisku tam na dole. A dzisiaj zagramy sobie odcinek niespodziankę, ale na Minecrafcie na trybie hardcore i jeszcze go bardziej utrudniłem, ponieważ zrobiłem, o tam właśnie pływają różne rzeczy, których się pozbyłem, żeby stestować. Zainstalowałem coś takiego jak randomizer, czyli że nie wiemy, co nam wydropi z jakiego bloku. E, I mówiąc szczerze, e, nie wiem, jak długo przeżyję na tym trybie, ale no mam nadzieję, że mimo wszystko jakoś to... Czy to, czy to wypadło drewno? Boże święty, Jezu, ale dobrze. Wiecie dlaczego? Bo dzięki czemu, że z tego wypada drewno, to będę w stanie jakkolwiek przeżyć. Moim zadaniem w ogóle było zrobić po prostu sobie jakiś domek i tak dalej, ale ja muszę teraz pozbierać tego jak najwięcej, tego drewna, no bo ogólnie jak postawię crafting i go zniszczę, to później z craftingu wypadnie mi jeszcze coś innego i to jest mega, mega pogięta sprawa. Jak chcecie, żebym wam pokazał, jak zainstalować coś takiego, jak to zrobić, to mogę wam przygotować jakiś mały mikroporadnik, taki szybciutki, żeby, żebyście tak, tak, myślę, że nie będzie trwał więcej niż pięć minut, żebyśmy, e, żeby was przeprowadzić przez to, jak to zainstalować. Boże. Ej, no całkiem dużo drewna mi dropi, wam powiem. Z żółtych kwiatków leci drewno, dobra. A z tego co dropi? Aha. No ciekawie, ciekawie widzowie wam powiem. O, bambus. Ciekawe, co z bambusa poleci. Bambus, coś cię dropnie. Wełna. I cocoa beans. No śmiesznie, śmiesznie, nie, nie ukrywam. A nie, to nie jest cocoa beans. Nasiona bury, nasiona buraka. Ale co z tego jak... Ej, właśnie, z czegoś by mogło za żarcie zacząć dropić. Eee, no dobra, ale... Czekajcie, ja bym potrzebował trochę więcej drewna, więc ja chyba sobie zrobię siekierę. Mimo wszystko. Zobacz, zobaczymy przy okazji, co nam wydropi z craftinga. Bo tego nie wiem. E, ale myślę, kurde, ale kilof też nam nie wydropi. Jesus! Ale to będzie ciężkie. Masakra, widzowie. Co, na co ja wpadłem? To, to pogięty był pomysł jednak. To... Nie, to... Dobra, co dropnie z tego? Blok gliny. Brązowy beton. Nice one. E, ogólnie widzowie, coś czuję, że raczej długo nie pożyjemy na tym trybie, e, ale jestem dobrej myśli, może się jakoś nam uda. Muszę nazbierać dużo drewna, bo później nie będę tutaj wracał. Będę musiał szukać kolejnego biomu albo żółtych kwiatków, albo jeszcze czegoś innego, chociaż może nam polecieć z jakiegoś stone'a albo coś. Ale no powiem wam, no na razie to się zapowiada bardzo ciekawy tryb gry, naprawdę, jestem w niebo wzięty, e, ale ogólnie, jeżeli uda nam się przeżyć ten odcinek, będę tak, spróbuję tak nagrać piętnaście minut odcinka. Jeżeli uda nam się przeżyć ten odcinek, E, to jeżeli będziecie chcieli, to będę nagrywał dalej odcinki z tego, w sensie dodatkowo tak jeszcze, nie? Że wiecie, później jak załóżmy skończymy ten nasz challenge taki, że wlatują e, odcinki takie, o których w sumie nie wiemy co dropi, co ten, co dropi. Hej, już mówię o tym dropie. E, no w sumie też nie wiecie co, co dropnie z odcinka. Ej, ale jajca, dobra, fajnie, to sobie pozbieram. E, zombie, tu gdzieś słyszę. Z trawki nic nie dropi, z tego żółtata. Z trawy lecą guziki. O matulu. Dlaczego mnie to spod... Czy w ogóle na jaki głupi pomysł ja wpadłem, to się nie dzieje. A z tego co? Kowadło! I beton. Ej, powiem wam szczerze, że możemy sobie zrobić niebieski domek w sumie. Patrzcie, ile mamy betonu tutaj. <laughs> Ej, a co dropi z piasku? Terakota. Jeju! A co z dyrta? A z dyrta już sprawdzałem. A nie, nie sprawdzałem. <gasps> Lapis dla żuli. <gasps> Złoto! Ale jajco, widzowie! Może diamenty będą z czegoś dropały. Ale to był sztynks, co? Jakby tak diamenty dropiły z jakichś kwiatków. Dobra, ej, tu mamy, mamy ten. Dobra, czekajcie, ja to, ja to zrobię, ja to ogarnę. Zrobimy workbench. Kolejny, bo przecież z tamtego nie wiemy, co nam wydropi. Ej, ale by były jaja, jakby z workbencha dropiły te e, diamenty, co? Zaraz to sprawdzimy. Co z ciebie dropnie? Też brązowy beton. No dobra, to unlucky, widzowie. Płotki. I gładki kwarc. Ej, no to... Ej, no to całkiem kozak. To możemy tu willę modern nawet zbudować, jak nam się uda. No patrzcie to, widzowie. Kurczę, bajlando wam powiem. Co dropi z diorytu? Ale wiecie, co jest najlepsze? Że te wszystkie bloki, które mamy, z nich dropią jeszcze inne bloki, patrzcie. I my tak możemy w nieskończoność. To jest masakra. Sztandar. Dobra, z tego akurat nic nie wydropiło. Zobaczmy, co dropi z wełny. <gasps> Co? PogChamp, widzowie! Jak ja bogaty jestem! Ale pogers! Ja cię sunę!
Z czego to dropiło? Kurde, ej, nie pamiętam, z czego to dropiło. Z trzciny cukrowej? Nie, z bambusa! Gdzie jest bambus? Ale pokczam, widzowie! Ja! Jak ja będę teraz latał i bambusa szukał przez resztę gry? Ja nie wierzę w to! Ale kozak! Nie wierzę, ej, ale że tak szybko udało się to ogarnąć! Ja myślałem, że to wiecie, będę, nie wiem, testował z jakiś milion bloków, zanim, e, zanim dotrę do tego, do tych diamentów. A tu tak naprawdę stestowaliśmy cztery bloki i już diamenty. Dobra, walić to. Ja się skitrą. Ej, ciekawe czy z tego, ciekawe czy z innej wełny też dropi. Nie, z tego dywaniki dropią. Dobra, a co z dywanika dropi? Patyk! No i pokczamp. Dobra, y, co dropnie z tego? Dobra. O! Sandstone. Kurde, widzowie, no my tak możemy tutaj siedzieć i testować te bloki tak naprawdę. To jest nasz hardcore, testowanie bloków. Ale jajca. Sztandary. Ciekawe co z białych sztandarów. Co, co z żółtego sztandaru dropi? Lazuryt. Nie, nie lazuryt, to jest terakota, nie? Z terakoty inna terakota. Tory. Dobra. Dobra. Ja nie wierzę w to. Guzik. <laughs> Kolejne tory. <laughs> O nie no! I z tego już nic nie dropni. Ale dupa. Dobra, mamy schodki te oceaniczne. Ale i tak pokczam z tym, z tymi diamentami. Dobra, czekajcie, widzowie, ja se zrobię jednak diaksowego kilofa i diaksowy mieczyk. Bo mnie stać. A co? A wy co, dalej na survivalu szukacie? <laughs> PogChamp. Jak ja jestem już chyba bezpieczny, jak mnie już chyba tutaj nic nie zabije w tej grze w nocy nawet. Ale mimo wszystko wolałbym się wkopać gdzieś w ziemię. Ej, bambus! No cześć, kochany. Ale diamentów! A, dziesięć diaksów w sekundę! To jest PogChamp! Dobra, ej, ale ja ten, ten workbench bym chciał. No i dupa z mojego workbencha. Zapomniałem przecież, że z tego nie dropni workbench.
Ale wiecie, co jest najgorsze? Że nie będę miał światła. No nie! Pochodnia by mogła z czegoś dropnąć. Co z ciebie dropi? No, czekajcie, będę musiał te ustawienia graficzne. Shadery włączone, gotowe, dobra, jasność na maksa. Wszystko mam na maksa i widzowie, tu jest ciemno jak we dupie. Dobra, czekajcie, jakoś to spróbujemy. Może coś mi wydropi. Ja tu coś będę widział i może akurat poleci pochodnia. Grzyby. Grzyby! Grzyby wydropiły, widzowie. I teraz to mi wydropiło z grzybów. Pochodnia, please. Otóż nie tym razem. Dobra, widzowie. Eee, gówno, drop, gówno. Chociaż żeby węgiel dropnął. Co teraz mi wydropiło? Zielona wen-, wenła. A z zielonej wenły nic nie dropi. Ale gunwo. Co dropi z tego? Co to jest? Kamienna. Dywanik. No i z dywaniku nic. Mam jedno kowadło. Enchantowane spodnie! No powiem wam, widzowie, że ja chyba King Bruce Lee Karate Mistrz. I jeszcze enchantowana łopata. Pięknie, ale to ugrałem. Dobra, dobra widzowie, jak ja chyba jestem dobry w tę grę. A z tego nic nie dropi, no to do, do bani jednak. Coś ciebie poleci. Ja mam nadzieję, że wy coś widzicie, nie? Tak chociaż trochę. O, deski, fajno. Ale pochodnia by mogła jakaś polecieć, no. Co jeszcze? Czego jeszcze nie sprawdzałem? Tego nie sprawdzałem. Jobko. O kurde. No to pokczam w sumie, bo desek mi dropnęło od ciula. Co dropi z lapis dla żuli? No to nie był dobry deal. Czy ja mam tu jakiegoś dyrta, żebym mógł sobie posadzić kwiaciory i sprawdzić? No tak średnio bym powiedział. Czekajcie widzowie, co ja jeszcze mogę sprawdzić? Tego nie sprawdzałem, nie? Ale to jest jedyne drewno, jakie mam. Dobra. Proszę. No. Co to jest? Blok złota to był? Nie, to było ten, nie? Bełton. To był bełton. Dobra, to, to złoto.
<laughs> Emerald! No i pokczam ze złota emerald. A z czego dropało złoto, widzowie? Możecie mi napisać, bo nie pamiętam. Ej, ale kurde, pogers jest ten tryb. Ja wiem, że wy teraz mało widzicie, no ale jest noc, no ja na to nie bardzo mogę coś poradzić. O, chyba że tak o zrobimy. O, i teraz będziecie widzieć. Kurde, że ja wcześniej na to nie wpadłem. Dobra, e, to testujemy teraz schodki. Ze schodków nic nie dropi, no to gunwo ogólnie. E, czego jeszcze nie testowałem? Przydałoby się na dyrcie posadzić coś. Ale tutaj nigdzie nie ma dyrta. Dobra, zrobimy to tak wiecie, szybko. Szare dywaniki. Oks. Z nich nic nie dropi, no to słabo. Jakieś piórka. Ale no z piórek już mi nic nie dropnie. Cholipka, widzowie, powiem wam szczerze, robi się krucho. Ale i tak, no patrzcie, no. Hm. Jackpot? <laughs> Robimy jackpota, widzowie. Patrzcie to. Patrzcie, jaki jackpot. A wy co? Dalej w kopalni diamentów szukacie? Kurde, powiem wam szczerze, no że wam współczuję troszkę. No ale cóż, no wiecie, no jak... No ja tak nie mogę tego wyrzucić po prostu, ale ciekawy jestem, ciekawy, co dropnie z bloku diamentu. E, ale nie wiem, czy, czy chcę marnować tyle diamencików. Raz, dwa, trzy, nie? Czy to potrzeba dziewięć diamentów. Dobra, widzowie, poświęcę się dla was. Poświęcę się, będę, będę waszym ulubionym youtuberem, który to sprawdzi i, i zmarnuje jeden blok diamentu. Tylko po to, żeby sprawdzić, co z niego dropnie. No i gówno z niego dropło! Więc yy, docencie to, widzowie, że jestem tak wspaniałomyślny i to sprawdziłem. Bo ogólnie widzicie, zmarnowałem właśnie to. No. Zmarnowałem dużo diamentów. Ale no cóż, jeżeli chcecie, żebym zrobił z tego serię, to widzowie, łapeczki w górę i może odpalę z tego serię, bo jak tu diaksy lecą tako, to ja przejdę tą gierkę na luzie. Normalnie. Także cóż, ja się z wami żegnam. Nade mną ostatnia piątka followersów. Zróbcie co, co na tym czerwonym przycisku tam na dole.
No i co? Pokczam fest! Dobra widzowie, ja się z wami żegnam i życzę wam, życzę wam miłego weekendu. Kurde, ale powiem wam szczerze, jestem zaintrygowany tą serią w tym momencie. Naprawdę jestem... Dobra, zobaczymy jak to będzie. Do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku z nie wiadomo czego. I zauważyłem, że to wam się spodobało takie, że nie wiemy w sumie z czego będzie odcinek. Że wiecie, że będzie odcinek, ale do tej pory widzieliście, że będzie Minecraft. A teraz nie wiecie, co będzie i to jest całkiem fajne, bo zauważyłem, że bardzo was to cieszy, takie coś, że w sumie macie takie trochę takie, wiecie, taką zagadkę, że kurde, co to może być ciekawego, więc super, fajnie, cieszę się. No i w piątek oczywiście na kolejnym domku z Minecraft. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemano, ja, cześć i miłego tygodnia wszystkim. Bye!